Zadanie 11. Rozwiąż równanie x plus 2 dzielone na 2 plus 2x odjąć 6 jest równe 4x plus 6. I to, co możemy na pewno tutaj zrobić, to możemy przemnożyć całe równanie przez 2, bo dziedziną tego równania jest cały zbiór liczb rzeczywistych, więc jeżeli przemnożymy przez 2 całe równanie, to dziedzina nam się nie zmieni, a pozbędziemy się tutaj tego ułamka, czyli uzyskujemy tutaj x plus 2 dodać 4x odjąć 12 jest równe 8x plus 12. Teraz dokonamy redukcji wyrazów podobnych po lewej stronie, bo po prawej stronie nie mamy czego redukować, ale po lewej stronie już tak, więc tutaj uprościmy sobie lewą stronę. X plus 4x to jest 5x, natomiast 2 odjąć 12 jest równe liczbie minus 10 i całość jest równa 8x plus 12. Często zdarza się, że uczniowie już na tym etapie przenoszą niewiadome na lewą, wiadome na prawą stronę równania. Nie byłoby to niepoprawne, czyli jeżeli już na tym etapie chciałbyś, chciałabyś przenieść niewiadome na lewą i wiadome na prawą, to matematycznie byłoby to w porządku, pod warunkiem, że nigdzie tam po drodze byś nie popełniła błędu w znakach. Natomiast ja zawsze zalecam, żeby najbardziej, jak się tylko da, najpierw uprościć lewą i prawą stronę równania, a dopiero potem przenosić. Bo jeżeli uprościmy najpierw lewą i prawą stronę równania, jeżeli oczywiście się da, no bo tutaj prawej strony nie mieliśmy jak uprościć w tym przypadku akurat, to po takim uproszczeniu po prostu zmniejszamy sobie ryzyko popełnienia błędu. Więc zobaczmy, będziemy mieli tutaj 5x odjąć 8x, które jest równe 12 dodać 10. No i teraz uproszczamy znowu lewą i prawą stronę równania. 5x odjąć 8x to jest minus 3x i 12 dodać 10 jest równe liczbie 22. I teraz w kolejnym kroku dzielimy całe równanie na minus 3, uzyskując x, który jest równy minus 22 trzecie. I możemy oczywiście zostawić taką formę x jako odpowiedź, albo możemy włączyć całości z tego ułamka. Liczba 3 w liczbie 22 mieści się 7 razy, no i zostaje nam jeszcze 1 trzecia, no a że liczba jest ujemna, no to mamy minus 7,1 trzecią.